Gromadziliśmy się w świątyni razem z Aleksandrą i Wołodymirem, którzy pragną zawrzeć sakramentalny związek małżeński. Razem z nimi będziemy słuchali Słowa Bożego, uczestniczyli w uczcie eucharystycznej i będziemy prosili dla nich o ojcowskie Boże błogosławieństwo.
Bracia, starajcie się o większe dary, a ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, stałbym się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Gdybym też miał dar prorokowania i znał wszystkie tajemnice i posiadał wszelką wiedzę i wszelką możliwą wiarę, tak iżbym góry przenosił, a miłości bym nie miał, byłbym niczym. I gdybym rozdał na jałmużnę całą majętność moją, a ciało wystawił na spalenie, lecz miłości bym nie miał, nic bym nie zyskał. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego. Nie unosi się gniewem, nie pamięta złego. Nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Oto Słowo Boże.
Pełna jest ziemia łaskawości Pana.
Pełna jest ziemia łaskawości Pana.
Błogosławiony lud, którego Pan jest Bogiem, naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Pan spogląda z nieba, widzi wszystkich ludzi.
Pełna jest ziemia
łaskawości Pana. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy oczekują Jego łaski. Dusza nasza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą.
Pełna jest
ziemia łaskawości Pana. Raduje się w nim nasze serce, ufamy Jego świętemu imieniu. Niech nas ogarnie Twoja łaska, Panie, według nadziei pokładanej w Tobie.
Pełna
jest ziemia łaskawości Pana.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie każdy, który mi mówi: Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Z okazji ślubu składamy nowożeńcom życzenia, a razem z nimi składamy również dary, upominki. Stanowią one wyraz naszej życzliwości, solidarności, pamięci i jedności. I wówczas będziemy mogli powiedzieć, że małżeństwo polega na wzajemnym obdarowywaniu się.
Gdyż podstawa małżeńskiej miłości jest darem, zarówno Bożym i ludzkim darem. Ale dar zawsze w jakiś sposób zobowiązuje. Mówimy, że łączy się z zadaniem. I to ma zastosowanie właśnie w stosunku do miłości, która ze swej natury jest ukierunkowana na rozwój. To, co nazywamy miłością w momencie zawierania ślubu, jest w zasadzie fundamentem domu, który dopiero trzeba zbudować. I koniecznie nowożeńcy muszą wykonać sami pewne zadania. Jakie to zadania stawia przed nimi miłość? W odczytanej przed chwilą Ewangelii słyszeliśmy słowa Chrystusa, który mówi o człowieku roztropnym, który dom swój zbudował na skale. I podobnie ma być w małżeństwie, że człowiek rozpoczynający budowę domu musi przede wszystkim zatroszczyć się o fundament. Pismo Święte mówi, taką skałą, na której można zbudować trwały dom, jest Chrystus. Fundament jest bardzo ważny w każdej budowli. Ale to jeszcze nie jest dom. Ten dom dopiero trzeba zbudować, a zarys tego domu, jego wystrój, urządzenie wspaniale ukazał nam w pierwszym czytaniu liturgicznym święty Paweł Apostoł w tym fragmencie z listu do Koryntian, znanym jako hymn o miłości. Miłości prawdziwej, idealnej. Aby ta budowa przebiegała w miarę sprawnie, muszą małżonkowie pamiętać o tym, co jest niezbędne, by ta praca przebiegała bez zakłóceń. Ważna tu jest znajomość, bo nie można zbudować czegoś bez dostatecznej znajomości z drugim człowiekiem. Nie można budować z kimś, kogo się dostatecznie nie zna, z którym się nie jest w zjednoczeniu, w komunii. A to już nie jest sprawa prosta.
Nigdy małżonkowie nie mogą powiedzieć, że do końca naprawdę już siebie poznali. Znane nam przysłowie mówi, że człowieka dopiero można do końca wprawdzie poznać wtedy, kiedy się z nim beczkę soli. To nieustanne poznawanie siebie polega na ciągłym przemienianiu słów ja i ty na nową rzeczywistość my. I muszą ciągle ponawiać w sobie to słowo ślubuję. Bo przychodzą różne momenty w życiu, kiedy człowiek się przekonuje, że poznaje zupełnie nowego człowieka od tego, któremu kiedyś się ślubowało. Wymaga to wychodzenia ze swojego egoizmu, zdolności do przebaczenia, do ofiary. Przyglądając się kamyczkom w górskim strumieniu, popada niejako człowiek w zadumę, jakie one piękne, krągłe, gładkie, przyjemne w dotyku. Ale przecież na początku takimi nie były. Były szorstkie, miały ostre, krwawiące aż do krwi kanty. I ileż to trzeba było lat, aby przebywały z sobą razem, ocierały się o siebie, aby pozbyć się tego, co rani, co zadaje ból. I to jest jakieś podobieństwo do życia we wspólnocie, jaką jest małżeństwo, rodzina. Ci, którzy tworzą te wspólnoty, wchodzą ze swoimi przyzwyczajeniami, takimi czy innymi cechami charakteru, wadami, słabościami, które też mogą być szorstkie, mogą ranić, zadawać ból, cierpienie. I tu znowu trzeba lat, by ocierając się o siebie nawzajem, nie sprawić tego, co zadaje ból, co zasmuca.
W książce zatytułowanej Mistyka Gór autor pięknie pisze o roli przyjaźni, solidarności w zdobywaniu górskich szczytów. Mówi tak pięknie, że nie sposób nie przytoczyć tych słów. Kiedy łączy się jedną liną z drugim, to ta lina przestaje być tylko splotem syntetycznych włókien. Jest czym więcej, jest jeszcze czymś innym. Jest przyjaźnią, solidarnością na śmierć i życie. Ja mam w swoim ręku jego losy, a on ma moje w swoim. Ale nas obydwu nie idzie pojedynkę, bo oboje nas ma w swoich dłoniach Chrystus. A więc nie idzie nas tylko dwóch, idzie z nami ten trzeci. Kochani, zadanie, jakie stawia przed wami miłość, jest to zdobywanie niebotycznych szczytów. Związani na śmierć i życie, związani ślubami małżeńskimi, podążajcie śmiało, bo nie idziecie tylko sami, ale idzie ten właśnie trzeci, Jezus Chrystus. I będziecie Go rozpoznawać w swoich twarzach, w twarzach swoich dzieci, ale przede wszystkim w Eucharystii. To ten, który was ściślej połączy niż lina taternitów. I to On zapewni wam większe szczęście i błogosławieństwo. Święty Paweł Apostoł zapewnia nas, <clears throat> że tym, którzy Boga miłują, wszystko wychodzi na dobre. I to są nasze życzenia, abyście przez miłość do Boga, do siebie nawzajem, do ludzi w życiu swoim mogli rzeczywiście doświadczyć, że wszystko wam będzie wychodziło na dobre.
Oby tak się stało. I niech tak się stanie. Amen. Wysłuchaliście Słowa Bożego i przypomnieliście sobie znaczenie ludzkiej miłości i małżeństwa. W imieniu Kościoła pytam was, jakie są wasze postanowienia? Aleksandro, Włodzimierze, czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Czy chcecie wytrwać w tym związku w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca życia? Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy?
Chcemy.
Chcemy.
Prośmy Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość przez Niego umocniona wiernie naśladuje miłość Chrystusa i Kościoła. Zamierzacie zawrzeć związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Wołodymyr,
Ja, Wołodymyr,
biorę Ciebie, Aleksandro,
biorę Ciebie, Aleksandro, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność
za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Aleksandra, biorę Ciebie, Włodzimierze,
Ja, Aleksandra, biorę Ciebie, Włodzimierze, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny
Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny
i wszyscy święci.
i wszyscy święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Aleksandro, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Wołodymyrze, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Najkochańszy naszy Wołodymyr i Aleksandra, czcigodni kaplanie, Bóg zapłać wam za błogosławieństwo ślubu. Kochani rodzice, dzisiaj obecni rodzina, znajomi, bliscy i wszyscy, którzy uczestniczymy w liturgii mszy świętej. Za chwilę nasze nowożeńcy dostaną taki ślubny dyplom. To jest właśnie, jak ojciec bardzo ładnie mówił w homilii o tym, żeby żyć, darować jeden drugiego i jak w modlitwie mszalnej czytaliśmy, aby też dzieci, którymi Pan Bóg ich obdarzy, mogli dojść do Królestwa Niebieskiego. I to jest ich zadanie, to jest takie przepustka do nieba. A my chcemy wam w imieniu Matki Bożej, pod której płaszczem tutaj złożyliście swoje życie, swoje jutro, złożyliście waszą rodzinę, zawierzyliście przez Maryję Panu Jezusowi wasze serca. Życzymy, żeby zawsze ten płomień Bożej miłości był z wami, żeby to serce palało na chwałę Bożą, żebyście wypełniali Boże przykazania, byli szczęśliwi, radosni, żeby dzieci was słuchali, wnuki czcili, poważali i żebyście zawsze w Bożej łasce, która jest konieczna do szczęścia, w Bożej łasce wytrwali. Tego wam życzymy wszyscy tutaj obecnie na mszy świętej, zwłaszcza od imienia rodziców i od nas kapłanów. Bóg zapłać, Ojcze, jeszcze raz i włączamy. Prosimy orkiestrę, fotografię, wideo, bo to jest ważny moment, najważniejszy w świecie. Jubileuszowy.